Kyrie eleison, ja już nie wiem jak nagrywać, okej. W każdym razie Bogdan nie zdał testów pada, stracił kontakt z bazą, robił wszystko to, czego normalnie nie robi, szczekał, nie miał na nic czasu, był wszędzie i nigdzie, wskoczył nawet do murowanego kominka. Je, życie, prawda? Życie z Bogumiłem jest nieprzewidywalne. Nigdy nie wiesz, kiedy mu coś odwali. To nie był mój pies.
To nie był mój pies w ogóle.
No ale zdarza się. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing paczek, które przyszły do nas już w grudniu, a mamy luty, więc stwierdziłam, że muszę wstać i muszę w końcu to zrobić. Grudniowych paczek świątecznych. Mamy luty. Uhu, uhu. Typowa ja. No. Tak to się wszystko prezentuje. Pierwsza paczka od Vet Expert. Vet Expert.
Vet Expert.
Mr. Bandit. Ja w unboxingi nie jestem dobra, ale to jest czad, serio. Te grafiki to wszystko jest kozak. Przekąski, 86% ryby. Limitowanej nowości wszystko o to chodzi, że wszystko jest dodatkiem CBD. Zobaczcie w ogóle na te opakowania i na te grafiki. Kozak. Co ja mam na głowie w ogóle? Mamy indyka, mamy kaczkę i mamy rybę. Jak ja wyglądam? Zobaczcie. Bez THC oczywiście, samo CBD. Cool. W środku, słuchajcie, były jeszcze takie dwie smycze. Zobaczcie na te grafiki. Też kozak. Essa.
Sztuka relaksu. Nie dla psa kiełbasa. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Takie ciastka takiej wielkości. Ty chciałbyś pewnie, chodź. Proszę. Proszę. Fajne. Akurat nie jest z grudnia, tylko przyszło do nas dosłownie kilka dni temu. I to są trzy nowości od firmy Perro. Linia Gourmet. Możesz się przesunąć, proszę, bo nie widać. Przepraszam. Trzy nowości mokrej karmy. Konina z dynią, jeleń z cukinią i koza z batatami. Jakie ładne puszki zrobili. Teraz rzecz, z której pewnie najbardziej się cieszy seniorka Pelagia. Słuchajcie, dostaliśmy schodki od firmy HAU CUTE. 3 stopnie. Pokrowiec się zajmuje. Jest pianka w środku, można uprać. Świetnie mi idzie recenzja produktów, uważam. Warto tutaj to docenić, prawda? Tutaj pod spodem antypoślizgowe, takie coś. Nie wiem, jak to się mówi.
Kolejna paczka jest od marki Inaba. Jest naprawdę mega dużo. Dobra, uwaga, otwieram jedno. To są bajcy, czyli takie, wiecie, kawałki, które to są, o matko, a niektóre to są takie w całości. Wrapy. To są wrapy. Są jeszcze musy. Tak, bo od razu jest podzielone. Okej. Ej, zajebiście nam idą te unboxingi, nie? Napiszcie mi komentarz miły, że jest świetnie. Dobra, nieważne.